Dzień dobry w kolejnym vlogu. Słuchajcie, chciałam się zamknąć, bo nie można nic porozmawiać. Telewizor i w ogóle wszystko gra. Wszyscy w domu z samego rana. Ja się szykuję, jedziemy na targ. Dzisiaj jest sobota, może będą te nieszczęsne rowery. Zobaczymy. Ale przyszłam tutaj Wam pokazać, bo wczoraj sobie wieczorem już ledwo co na oczy widziałam, ale chciałam zakryć trochę siwe włosy i położyłam sobie ten toner, co kupiłam w... Ja go kupiłam gdzie? W Action i kosztował chyba około 5-6 zł. A ten kupiłam z tej samej firmy, tylko inne opakowanie. Ten kupiłam w Auchan, jak byłam ostatnio. I on kosztował 5 zł, ale jego nie położyłam jeszcze. Położyłam sobie ten, to taki jest kolor, coś takiego blond, to już Wam kiedyś pokazywałam, takie odcienie wychodzą. Do 8, 6 albo 8 myć, 6 myć, coś mi weszło, do 6 myć i to się zmywa. No i chciałam Wam pokazać, jak mi to wyszło, bo wczoraj myślałam, że dostanę zawału. Jak ja to położyłam, to ja miałam czarne włosy. Mówię, rany boskie, ktoś podmienił końcówki. Byłam pewna, że ktoś te końcówki, znaczy nie końcówki, tylko pudełka podmienił farby, wiecie. Bo to tam jedna tubka jest. No i tak na miskę sobie to przełożyłam, robię, robię, mówię, Boże, no czarne włosy. Amelka mówi, mama, weź to zmyj, bo będziesz miała czarne włosy. No mówię, trudno, już kiedyś ciemne miałam. Po 6 myciach mi się zmyje. Ale nie. To po prostu taki kolor był ciemny. No i może i potrzebnie, niepotrzebnie otworzyłam też to, żeby zobaczyć tylko, czy tutaj też jest taki ciemny kolor. I też jest ciemny kolor, więc... No ale to mi się nie zepsuje, bo i tak pewnie za jakieś tam, nie wiem, 2-3 tygodnie znowu sobie to położę, to tam, bo to wiecie, parę myć, a teraz się częściej go wymyję, to szybciej to się spłucze. Muszę wziąć leki na alergię. Ale do czego zmierzam? Chciałam Wam pokazać, nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać. Te moje siwe pasma już były dosyć takie widoczne. Chciałam Wam pokazać, jak to mi wyszło. No, tych siwych nie pokryło mi aż tak, jak trzeba, jak widzicie. Ale tutaj, nie wiem, jak wam to pokazać, to się wiskać będę teraz, o. Ale tu fajnie pokryło, taki, o, coś takiego wyszło, taki kolor. Ale widzicie, te moje tutaj, o, bo ja mam takie, widzicie, siwe pasma z przodu. O, te pasma tutaj z przodu i tu, no może te bardziej pokryło, Tutaj jest to światło nie tak, o. Zobaczymy na dworzu. No ale to siwe pasmo jest widoczne, ale to wygląda tak, jakby było fajne takie pasemko, ale jest jakby pokryte, bo to nawet tutaj jest pokazane, że jak siwe się położy, to wyjdzie taki bardzo jasny i one jest, odróżnia się od całości, ale już nie jest taki siwy, tylko jakby, nie wiem, jakiś blond czy coś. I mam wrażenie, że te włosy mi troszeczkę to rozjaśniło, czyli są troszeczkę jaśniejsze niż ja miałam. O, tam nawet w lusterku. Ale no wydaje mi się, że słuchajcie, nie jest, zobaczcie, nie jest źle. Ja to robiłam tak, wiecie, na szybko. Najważniejszy był ten przód dla mnie, żeby jego pokryć. Potem wyjdę zaraz na dwór. O, widzicie, jakie mi się pasemka normalnie porobiły. No, ale ogólnie pasemka to mi się robią, słuchajcie, od tego szamponu, co mam do blond włosów. Mam taki do srebrnych, odżywkę szampon do szarych, do siwych włosów, taki srebrny. I mam też tą szampon i też odżywkę do włosów blond, żeby nie było żółtych odcieni. I naprawdę po tym, jak to umyję, to te pasemka są mniej te siwe są mniej widoczne. I właśnie takie fajne odcienie pasemków się pasemek się robią. Więc spoko. Wiecie, często nie muszę farbować, wystarczy, że sobie pofarbuję, nie wiem, raz na półtora miesiąca tym tonerem, bo to jest zmywalne. Nawet raz na miesiąc, jakbym sobie tak pokryła takim czymś, to już jest lepsze niż farba do włosów, a tym bardziej, że to jest 90% naturalne. To, bo tamto to nie. Tutaj to nie, ale to jest 90% naturalne. No i tu chyba wegańskie gdzieś czytałam, że to jest coś takiego. W każdym bądź razie później będziemy kryć tamto, zobaczymy. A teraz co? Jadę na targ, szykujemy się, jedziemy na ten targ, przyjedziemy szybciutko ogarnę i na 12 jedziemy, słuchajcie, na festyn, taki piknik charytatywny organizowany przez naszą gminę. W zeszłym roku był dla takiej jednej dziewczynki chorej, a teraz pewnie dla niej też będzie, ale on był chyba pod koniec czerwca, jakoś tak. W czerwcu, no, jakoś tak, bo tam Laura występowała z przedszkolem. A teraz jest dla chłopca ze szkoły tutaj podstawowej, który jest chory, jeździ na wózku inwalidzkim i dla niego jest taki piknik zorganizowany, charytatywny, czyli wiecie, no występy dla dzieciaków, różne atrakcje i puszki, kto ile tam w puszkę da, to wszyscy może tam ze wszystkiego korzystać i tak dalej, więc jedziemy, bo się umówiliśmy też tam z koleżankami, Laura się z koleżanką umówiła, Amelka się umówiła z koleżankami, więc jedziemy, wspomożemy trochę, dzieciaki się przy okazji pobawią i od 12 to jest chyba do 16. No i jak wrócę, to gdzie?
W oczko. <laughs> Bo to przez weekend musi być, słuchajcie, zrobione. A póki co życzę Wam miłego dnia, miłego oglądania. Przyszłam się przywitać, 6 minut gadam i mam, zobaczcie, jak brudne lustro. Tu oczywiście Laura myje zęby jak, wiecie, masakra. Codziennie muszę myć, ale to przez weekend nie będę chyba myła. W poniedziałek umyję, bo nie mam czasu. Dobra, lecę. A z leków na alergię biorę tą alergę. Powiem Wam, że jeszcze w miarę spoko jest. Cena, nie wiem, 30 zł chyba kosztuje to. Ale jest 30 zł? Nie, przesadziłam. 20? Nie wiem. Ale powiem Wam, że jeszcze w miarę jest spoko. Jeszcze mi pomaga. No i oczywiście blat brudny, jak zawsze. Jeszcze Wam pokażę na tle oczywiście mojego bałaganu. Tą bluzkę mam na sobie dzisiaj, co kupiłam w lumpie. Ona jest taka, wiecie, tutaj jest jakby z aksamitu. O, taki jak aksamit, z tyłu bawełna, luźna, przewiewna. No jest rewelacyjna ta bluzeczka. Jeszcze jej nie miałam na sobie, dzisiaj założyłam ją dopiero pierwszy raz. Więc tak, no i oczywiście dżinsy, których nienawidzę, ale do wyjścia zakładam. Idziemy, idziemy. Kupiliśmy rower, Laura zadowolona, tak? Kupiliśmy mnóstwo kwiatów. W domu Wam pokażę, ale jeszcze się wracamy. Jeszcze po jedne kwiatki. I zobaczymy, co tam ten. I uciekamy do domu. Bo się na festyn spóźnimy, nie Laura? Laura już ma popcorn, tak? Popcorn. Czekamy na koleżankę. Nami scena. Idą występy. Nie ma to jak na piknik przyjechać z ciągnikiem.
Peper.
Per, per, per.
Przed wejściem trzeba być przeszukany, przepraszamy.
<laughs> Tata zrobi show ciągnikiem na pikniku. Nagrałam cię, że przyjechałeś ciągnikiem na piknik. <laughs> No bo tu jest Paweł. Przywitaj się.
Dzień dobry.
<laughs> A tam jest piknik. No, żarty żartami.
Ja nie lubię mówić.
Jeszcze raz. Ale to kolejka się
Już, Laura! Laura! Dobra, już. Pojechała. Wróciliśmy z festynu, pokażemy Wam losy, które Laura sobie wylosowała. Losy były po 5, 10, 20 i 50. My brałyśmy po 5 i po 10.
Ale po 5 były większe.
Tak, po 5 i po 10 brałyśmy. I były zapakowane o takie, wiecie, numerki i takie folijki ze wstążką, ale to już Laura ma wszystko odpakowane. I tak Wam mniej więcej pokażemy, co było. Na przykład tutaj w takim pudełeczku był kubeczek. Gdzie masz ten kubek? Dobra, Laura gdzieś go położyła. Miała też w takim o pudełeczku tutaj. Miała też o taki, słuchajcie, kubeczek.
I tu można przypnąć.
Tu można coś przypiąć. Coś takiego. Do tego kubeczka był jeszcze taki, słuchajcie, portfel. O, taki, co prawda męski, firma York, taki, no malutki taki portfelik był do tego. Dostała też w losie, miała latarkę, słuchajcie, czołową, z której się cieszę, będzie miała swoją, taką na baterię, więc fajnie. Poczekajcie, bo tutaj są puste pudełka. Co tam jeszcze było? Tu miała takie kostki do gry w takim pudełeczku fajnym. Taką smyczkę, Hoja, to wiecie, sponsor. Jakieś batony, cukierki, to wszystko było w tych paczkach.
Męta.
Mentosy, tu jakieś takie cukierki. Tych cukierków to w każdej paczce były chyba takie cukierki dodane.
I tu jeszcze było, ale otworzyłam.
Tak.
O takie zegarki.
O, taki zegarek. Też było, słuchajcie, takie kolczyki.
I tam są kolczyki.
Takie, ojej, niechcący pukłam. Takie serduszka, zaraz to zapniemy.
Co jeszcze było?
Ale ja nie noszę.
Tak, no kolczyków nie nosi. Takie zwierzątka były w tych paczkach.
Ale to w ogóle nie chcę jeździć, to lepiej.
Nie chcę to jeździć?
No bo to na takich kołach.
No, takie ten.
A to bardziej.
Takie dinozaur i takie o. To może kołoczka postawimy je, będą fajnie wyglądać. <laughs> Takie. Co tam jeszcze było? Taka gra.
Tu się...
O, taka.
Ale to jest miękko, a tu jest twardo.
Mhm. I jeszcze taka gra. Co tam jeszcze było? Bardzo ładne, słuchajcie, opaseczki takie do włosów. To chyba nasz sklep tutaj chemiczny sponsorował, bo to jest jakby od nich <laughs> widziałam u nich to. Takie coś. No jakiś tutaj notesik był w paczce jeszcze dorzucony. Tutaj takie gumeczki do włosów w kształcie kwiatków. I w każdej paczce też była jakaś maseczka czy coś. No to tu mamy serum, krem liftingujący, krem do twarzy, tutaj nawilżający, tutaj intensywnie też liftingujący i tutaj też serum punktowe. To będę miała co robić.
A może na dzień mamy ci dam?
O, może być. I jeszcze o taką bransoleteczkę. Takie to miała fanty. A, jeszcze tu.
To
Kolczyki w kształcie, zobaczcie, kotków. Patrzcie, jakie super kolczyki.
na krzyżycie.
Drewniane w kształcie kotków. No nie wiem, takie dosyć duże się wydają. Ale no Laura nie nosi.
Ale ja nie noszę.
No, ale takie fanty miała w tym. Gdzie?
W losach.
W losach. Jak słyszycie, u nas pada deszcz. No, pada, pada, pada. Ja mam rękawiczki. Dwie taczki naszykowałam. Paweł mi wywozi tą ziemię, bo tutaj na ten skalniak do ogródka, taki skalniak przy oczku sobie robię, to mi wystarczy tego, co mam, tej ziemi, a resztę wywozimy przed bramę, bo to za dużo będzie, tak za wysoko będzie. Nawet się nie przebrałam, tylko krótkie spodenki założyłam, bo jest ciepło, parno było. I tylko bluzkę sobie zostawiałam, bo już mi się nie chce przebierać. Mówię tak, aj tam, podwórkowo wyjściowa. Przestało. Przestało. Przestało? Kropi jeszcze. Jeszcze chwila. Uwielbiam, jak taki deszczyk pada w takie pod namiotem. Wiecie, wtedy uwielbiam to, bo pod namiotem jak jeździliśmy i taki deszcz padał, to tak się fajnie spało. Tak, taki deszcz usypia. Lubię słuchać, jak deszcz pada w dach albo w takie właśnie coś. Uwielbiam to.
No, nie jest zimno, w miarę ciepło. Może zaraz przestanie i coś się porobi. Jeszcze, nie Laura? Laura też siedzi. No, więc tyle, siedzimy i zobaczymy. Jeszcze Wam pokażę na końcu te kwiatki, które kupiłam dzisiaj na targu. Aha, zimno?
Zimno trochę.
To leży w domu. Jeszcze Wam powiem, na targu kupiłam kwiaty od takiej pani, starszej pani. Kupiłam ich dużo.
O, przestaje.
Wydałam na nie prawie 200 zł, ale taka starsza pani siedziała, sprzedawała kwiaty, byliny takie ze swojego ogródka, z korzeniami, naprawdę w wodzie namoczone, super. Ja od takich pań bardzo lubię kupować, dlatego że one zawsze mi się przyjmują, są wieloletnie, bo te jednoroczne to wiecie, kupę kasy kosztują. Wczoraj, nie, dwa dni temu pojechałam z Laurą, kupiliśmy, co Wam na vlogu pokazywałam, takie jednoroczne, wydałam 120 zł na nie, a to na jeden sezon. Ja kupiłam to, bo tam Laura chciała i w ogóle szkoda mi na to pieniędzy. Wolę kupować wieloletnie, bo wydam raz, a mam je co roku. I ta pani siedziała i sprzedawała, praktycznie wszystko od niej kupiłam. I tak chciałam 2T, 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 2T. Potem mówię, a pani da mi jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto. Miała po 10 zł i po 15, różne takie ceny miała. I w końcu mówi, to wszystko mi sprzeda po te 10 zł, powiedziała. To ja mówię, pani daje mi to wszystko. I naprawdę wzięłam od niej wszystko.
Dwa mi z gratisem.
Tak, tam jeszcze zostały takie dwa małe, tam taki jeden jej się złamał, ale powiedziała, że odbije. Jeden jeszcze został, to mówi do mnie, to pani, ma pani to dla tej malutkiej w gratisie. Ja mówię, o dziękuję, bo ja powiedziałam, że Laura ma swój ogródek, bo czekałam na Pawła, żeby przyszedł i pomógł to nieść, bo bym się nie zabrała, bo mieliśmy właśnie ten rower z sobą. <gasps> Rowery są na dworzu. Dobra, może zaraz przejdzie. Miałam rower i zakupy i mówię, czekałam na Pawła, bo on parkował samochód, znaczy nie było w ogóle gdzie zaparkować. Że przyszedł mi to pomógł zabrać i powiem Wam, że pani się bardzo ucieszyła. Łzy miała kobieta w oczach, a to starsza babcia, tak jak moja babcia, by siedziała w kapelusiku, na takim taboreciku siedziała, w tym słońcu i to wszystko sprzedawała, więc ja mówię, pani daje mi to wszystko, podliczyła, tam wyszło chyba 180 zł. Ja mówię, dobra, do 200 do równa biorę wszystko. Dała mi to wszystko, nawet mi zniżyła trochę. Cieszyła się, bo mówi, już będzie mogła iść do domu, a tak by siedziała nie wiadomo ile i mówi, takich klientów to ja uwielbiam, ona tak do mnie. Ale powiem Wam, że mnie ładne, ale powiem Wam, że co mnie zdziwiło, to miała takie kwiaty cięte, Takie kwiaty cięte, pokażę Wam później jakie.
Ale ładne miała kwiatki. Tylko mało.
Nie kupiłam ciętych, tylko wzięłam od niej całoroczne takie z korzeniami. Ale też miała parę kwiatów ciętych, takie bukieciki i podeszła do niej taka pani i mówi, w jakiej cenie te bukiety? No i ta pani mówi do niej, po 10 zł. A ona do niej, 8 dam. Ja się tak na nią spojrzałam, mówię, jeszcze pani mówię, chcę jakąś zniżkę od takiej starszej pani, wstyd. I ta się na mnie tak spojrzała i mówi, już wezmę. I wzięła od niej za te 10 zł ten bukiecik i poszła. Kurczę, no taka starsza kobicina sobie siedzi, sprzedaje sobie, wiecie, ze swojego ogrodu, żeby sobie do tej emerytury dorobić, a przyjdzie taka paniusia, powiedzmy sobie to wprost, i się o 2 złote z taką babcią targuje. To jest po prostu, ja to tak się na nią spojrzałam, mówię, jeszcze pani się targuje od takiej starszej osoby, tak mnie to jakoś ukuło, tak mnie to zabolało, że tak jej powiedziałam, bo nie wytrzymałam, bo ja stałam tam, czekałam, sobie z nią rozmawiałam, opowiedziałam mi o swojej rodzinie, swoim synu, który zmarł, że tam ten, wszystko mi tak, wiecie, bo tak z 15 minut stałam, nawet i 20, czekałam na Pawła, nim on zaparkuje samochód i przyjdzie nam to pomoże zabrać. A tu przychodzi taka figo, fago, fiu, fiu, fiu i o 2 złote się targuje od takiej starszej kobiety. Wstyd po prostu, powiem wam, że wkurzyło mnie to, aż nie wytrzymałam, po prostu zwróciłam jej uwagę. Do takiej starszej pani jeszcze pani jakichś rabatów oczekuje. Pani bierze za dychę to, do niej tak. Tak wiecie, niby tak w żartach, nie? Pani bierze to za dychę od takiej starszej pani, jeszcze pani tak rabatów oczekuje. Coś takiego powiedziałam, nie? Ona takie oczy na mnie, już wezmę. Jezu. Ja tych ciętych nie brałam, bo wzięłam od niej to wszystko, to cięte to nie ten, ale zdziwiło mnie to bardzo, naprawdę. No dobra, to tyle. Czekamy na poprawę pogody, żeby przestało padać i do roboty. Nie wyglądam. Zresztą jak zawsze zresztą. Zresztą jak zawsze zresztą. Pokopałam, parę teczek Paweł mi wywiózł. Ale przestało padać i trochę porobiłam. I znowu zaczęło padać. No przecież to jak na coś. Oczywiście jak jest weekend, to przecież deszcz musi padać. Ale komar mi ugryzł, zobaczcie. Tu komar. Bo tutaj to ten, ale tu komar. Powiem wam, że dobrze, niech popada, bo jest bardzo sucho i deszcz jest potrzebny. Ale czy musi padać w weekend? Jak ja mam tyle roboty, chciałam oczko sobie skończyć. Dobra.
Co ma wisieć, nie utonie. Jutro też jest dzień i będziemy jutro działać. W każdym bądź razie dzisiaj się z wami już pożegnam. Dziękuję wam. Kierowniczka leci. Bo nie wiem, ile tego vloga jest. A kwiaty miałam pokazać z targu. No dobra, to pokażemy kwiaty z targu i dopiero się pożegnamy. Więc idziemy od razu, bo zapomnę. Tak, wyjmuję wszystko z siatek i wam pokażę, co kupiłam na targu. Dobra. Szybko pokazujemy, bo mam mało baterii. Takie iryski kupiłam, zobaczcie. Tu jest 5 sztuk. Chyba 5 sztuk. Tak jak wam mówiłam, było różne 10-15 zł. Pani w końcu wszystko mi po dychu praktycznie policzyła. Więc takie iryski. No mówię, tutaj są tutaj dwie, tutaj dwie, no tak chyba było 5 czy 6 sztuk ich, jakoś tak. Bo na przykład tu jest bylina, a są trzy, jakby widzicie, raz, dwa, trzy, cztery nawet w jednym, ale to już nie policzyła jako jedno. Tutaj są takie, słuchajcie, dzwoneczki. Bruno. Takie dzwoneczki ładne. Też tutaj mam i tego raz, dwa, trzy, cztery. Też mam, oj, czekajcie. 5 sztuk tego mam też. Takie ładne. Tutaj też te takie, coś takiego, ale tu pani się złamało i to Laura dostała to w gratisie.
Tak?
Tak, to dostała Laura właśnie w gratisie, bo mówi, a to złamało jej się, ale to i tak odbije to dla tego dzieciątka w gratisie, tak pani powiedziała. Tak, tutaj są takie dzwoneczki, ja mam takie różowe. Ja wam mówię, ja się nie znam na nazwach, więc ja nazw nawet nie wypowiadam, bo na niektórych się naprawdę nie znam. Tutaj są jeszcze jedne, to jest do tego. To mi się spodobało, to pani powiedziała, że sobie to wzięła jak do oczka, to podzieliła nawet na 3, bo to się rozprzestrzeni potem i przy oczku będzie to fajnie wyglądać. To troszeczkę urośnie, będą ładne kwiatki na taką wysokość. Nie mam pojęcia zielonego, mówiła, jak to się nazywa, nie wiem.
O tak.
Tutaj też są irysy, ale są już takie troszeczkę mniejsze, jakby krótsze, bo te to są dużo większe. I o tych ciętych kwiatach to wam mówiłam, o tych, że pani sprzedawała właśnie te cięte kwiaty, takie bukieciki. A ja wzięłam takie właśnie w bylinkach wieloletnie. Ja dzisiaj tego nie wkopię, bo po prostu już nie wyrobię się, bo ja chciałam koło oczka też. To musi to czekać do jutra. Tak samo tutaj, zobaczcie, ładny taki ten i to się rozkwitnie, różne kolory. Taki ciemny różowy, średni różowy, biało-różowy.
To ja biorę.
Tak, tam Laura sobie parę wzięła też do ogródka. Tutaj są dwa takie w doniczkach kwiatki, które się chowają na noc się zamykają, jak jest zimno.
Widać, że się zamyka.
Tak, te się zamknęły, no ten jeden się nie zamknął, nie wiem, może mu w folii było ciepło, nie widać, bo było w folii jeszcze. Ale tak jak tutaj,
Ale chyba się zamyka.
widzicie się zamknęły.
I to tak, i to takie. I co jeszcze? No i jeszcze te dalie. Wzięłam 5 sztuk.
To ja bym.
Laura sobie wzięła taki i były po 10 zł. Tak jak Wam w ostatnim vlogu pokazywałam, że były po 18 zł tutaj u nas na wsi. Takiej pani kupowałam. To na targu były faktycznie po 10 zł. Przyszłam dokończyć, bo bateria mi się rozładowała. Już mamy kolejny dzień rano. Więc co ja mówiłam, tutaj właśnie sprawdzałam, bo montuję vloga, że tamte były troszeczkę większe, te kwiaty. Większa doniczka i jakby wiecie, większe, więcej ich było. I dlatego pewnie taka właśnie różnica cen, że tutaj 10 zł, a tamte 18. No ale mi się koś tutaj, no ale to nic. Urosną i też będą ładne. Chciałabym je postawić na tarasie w te duże doniczki. No dobra, to tyle. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Zapraszam oczywiście na jutro i do zobaczenia. Cześć.